Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej w sprawie Domu Środowisk Twórczych. Jak Państwo doskonale wiedzą, od kilku miesięcy jako radny próbuję uzyskać wgląd w dokumenty w zakresie wydatkowania środków przez Dom Środowisk Twórczych. Pierwsza moja prośba do dyrektora w tym zakresie została skierowana pierwszego kwietnia. Do dzisiaj tych dokumentów nie uzyskałem. Wczoraj po rozmowie z prezydentem Chłodnickim udałem się do Domu Środowisk Twórczych i pracownicy udostępnili mi te dokumenty w zakresie dziewięciu miesięcy z dwa tysiące dziewiętnastego roku. I umówiłem się z główną księgową, że w dniu dzisiejszym będziemy kontynuowali przeglądanie tych dokumentów, tak żebym mógł realizować i wykonywać swój mandat radnego. Dzisiaj, gdy pojawiłem się w Domu Środowisk Twórczych po godzinie ósmej, uzyskałem informację od głównej księgowej, że dyrektor Pomorski wydał jej zasadnicze polecenie służbowe nie wydawania mi tych dokumentów, że posłużyłem się podstępem. Po czym po dyskusji z główną księgową, już jak miałem wychodzić, dyrektor Pomorski zadzwonił do niej i wezwał policję. To jest sytuacja w mojej ocenie absolutnie skandaliczna, bo to jest próba, niewątpliwie próba utrudnienia wykonywania mi mandatu radnego. To już nie jest tylko nieudostępnianie dokumentów, ale dodatkowo wezwanie służb, służb, jak to stwierdził dyrektor, żeby wyprowadziły mnie z Domu Środowisk Twórczych. Ja specjalnie wróciłem z urlopu, żeby z tymi dokumentami się zapoznać. Niestety takiej możliwości wciąż nie ma. Policja oczywiście przyjechała, wylegitymowała mnie i uznała, że jak najbardziej mogę w Domu Środowisk Twórczych przebywać, że jak najbardziej na podstawie obowiązującego prawa mam wgląd do tych dokumentów, jednakże oni nie są w stanie przymusić nikogo, żeby te dokumenty zostały mi udostępnione. Policja, policja wyszła, ja wyszedłem piętnaście minut po nich. Ciekawym faktem jest, że jedno z kieleckich mediów, ale powiem konkretnie, Gazeta Wyborcza pojawiła się w Domu Środowisk Twórczych jeszcze przed przyjazdem policji. To jest naprawdę zaskakujące. Ale co do samego sedna sprawy, szanowni państwo, wczoraj przeglądałem te dokumenty za dziewięć miesięcy. Oczywiście pojawiły się faktury wystawiane przez Stowarzyszenie Wołosatki na rzecz Domu Środowisk Twórczych, ale pojawił się również nowy wątek. To jest płyta wydana przez Wołosatki na czterdziestopięciolecie swojego istnienia. Okazuje się, że Dom Środowisk Twórczych miał promować się podczas wydawania tej płyty i płacił wydawcy tej płyty właśnie za taką promocję. Nie będę tutaj mówił o kwotach, myślę, że warto o konkretne dokumenty w tym zakresie wystąpić. Natomiast przejrzałem wczoraj okładkę tej płyty. Okazuje się, że nie ma tam ani znaczka miasta, ani znaczka Domu Środowisk Twórczych, więc pytanie, na co te pieniądze faktycznie poszły i pytanie, czy etycznym jest i czy zgodnym z prawem, tego nie wiem, to na pewno będziemy się nad tym zastanawiali.
Wydawanie środków tak naprawdę na prywatny zespół i to już po raz kolejny, to są kolejne wątki. W związku z dzisiejszą sytuacją ja z, oczywiście pełne, pełną informację przekażę panu przewodniczącemu, już przekazałem ustną, ale przekażę również pisemną i zawnioskuję do miasta o szczegółową kontrolę dokumentów finansowych w Domu Środowisk Twórczych, bo wygląda na to, yy, wygląda na to, albo można zadać pytanie, co dyrektor Ryszard Pomorski ma do ukrycia, że od kilku miesięcy tych dokumentów nie chce yy, udostępnić, powołując się na to, że nie może ich udostępnić, chociaż wszystkie inne instytucje kultury miejskie to robiły. Kontaktowałem się z B W A, nie ma problemu, z K C K-iem nie ma problemu, z Kielckim Teatrem Tańca nie ma problemu, przeglądałem dokumenty w Domu Kultury Białogon, wszędzie nie ma problemu, a niestety tutaj jest i ta sytuacja finalnie obciąża przede wszystkim prezydenta Bogdana Wentę, bo to prezydent Bogdan Wenta jest organizatorem wszystkich instytucji kultury w Kielcach i pomimo moich sygnałów od kilku miesięcy taka kompleksowa kontrola tutaj nie została przeprowadzona. Ja mam nadzieję, że wkrótce do niej dojdzie. Tylko wydaje mi się, a wręcz jestem przekonany, że powinna ona nastąpić znacznie szybciej. To prezydent Bogdan Wenta jest odpowiedzialny za wydatkowanie każdej złotówki w mieście, a okazuje się, że te środki często idą na, na nie do końca jasne historie. Już abstrahuję od wydatków na taksówki czy różne inne przewozy transportowe, które też zaobserwowałem w tych fakturach. Natomiast myślę, że to po raz kolejny pokazuje, że trzeba taką kontrolę w Domu Środowisk Twórczych przeprowadzić i też proszę Państwa jako media o weryfikowanie tej sytuacji, bo, bo, bo do takiej, do, do takiej historii w Kielcach chyba jeszcze nie doszło, że na radnego, który zgodnie z prawem legalnie wykonuje swoje czynności, jest nasy, nasyłana policja. Pozwolę sobie oddać głos panu przewodniczącemu.
Tak, myślę, że mój kolega, pan radny, powiedział praktycznie wszystko. Mogę tylko dodać, że rzeczywiście zostałem poinformowany o tym fakcie. To jest rzecz kuriozalna, żeby dyrektor jednostki samorządowej podległej prezydentowi przez tyle miesięcy nie potrafił y, zrobić chociażby prostej rzeczy w rodzaju y, udostępnienia dokumentów. Oczywiście y, jest wiele prawnych zawiłości tego, tej sytuacji. Pan y, dyrektor to skrzętnie wykorzystuje. Natomiast nic nie stało na przeszkodzie, żeby do tej pory była kontrola ze strony miasta, kontrola audytu, która by wyjaśniła pewne kwestie. To się nie stało. Od kilku miesięcy właśnie pan radny prosił mnie i prosi o to, żeby interweniować w tej sprawie. Interweniowałem kilkukrotnie. Na dzisiaj, na dzisiaj no, takiej wiedzy nie mamy. To, co doszło wczoraj, właściwie dzisiaj do jakiejś sytuacji doszło, no jest rzecz niespotykana. Ja nie przypominam sobie, żeby ktokolwiek był na tyle nie chcę użyć złego słowa, ale nieodpowiedzialny, żeby zdając sobie sprawę doskonale z tego, że radny ma prawo do wglądu w wielu doku-, wiele dokumentów i ma prawo oczekiwać pewnych ruchów ze strony choćby dyrektora jednostki samorządowej, jakim jest pałacyk Zielińskiego, no, wzywał policję. To kompromituje, myślę, miasto, kompromituje niestety i prezydenta. Myślę, że ta sprawa będzie miała ciąg dalszy. Oczekujemy tutaj wyjaśnień zarówno od prezydenta, ale też i, i, i innych organów. Czekamy, czekamy na audyt, bo wszystko na to wskazuje. Nie ma kłopotów w dotarciu do dokumentów innych firm, innych firm podległych kultury, podległych prezydentowi, natomiast tu jest jakaś wyjątkowa sytuacja. Wszystko na to wskazuje, że jednak pewne rzeczy no, nie są tutaj prawidłowe, jeżeli aż tyle zabiegów dokonuje się, żeby uniemożliwić radnemu no, sprawdzenie, wydawałoby się, prostej rzeczy.
Dodam Państwu jeszcze od siebie, że w momencie interwencji policji złożyłem zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia wykroczenia w zakresie bezpodstawnego wezwania właśnie policji. Policjanci to zawiadomienie przyjęli, także będą je również rozpatrywali. I tak jak już wcześniej wspominałem, podkreślili, że jak najbardziej mogę tutaj przebywać, mogę mieć wgląd w te dokumenty na podstawie tych przepisów wynikających z ustawy o samorządzie gminnym. Jeśli mają Państwo do nas jakieś pytania, to bardzo proszę.
Ja jeszcze może dodam, bo taką informację uzyskałem również, że kontrola przeprowadzona przez audyt miasta tutaj nastąpi. Jeżeli już nie jest wdrożona, to na pewno w najbliższym czasie taka kontrola zostanie przeprowadzona. O tym poinformował pan prezydent Marcin Chłodnicki.
Ja chciałem zapytać, bo o tej sytuacji, to już będzie piąty miesiąc z tymi dokumentami. O tej sytuacji wiedzą pan prezydent i wszyscy zastępcy. Jak oni to w ogóle komentują do pana radnego? Bo wiem, że pomaga pan przewodniczący, ale ni- tak jakby nikt poza tym, nie wiem, może oni są w jakimś porozumieniu, jak, co mówią ci?
Pan przewodniczący jak najbardziej pomaga w tym zakresie, tylko jak się do pana przewodniczącego zwróciłem, to mogłem liczyć na wsparcie i, i tutaj dziękuję. Natomiast miasto komentuje, że nie ma kompetencji, żeby zmusić dyrektora do udostępnienia y, tych dokumentów. No, ja, ja tego zupełnie nie rozumiem. Nie wyobrażam sobie, jak organizator instytucji kultury, jakim jest miasto, jakim jest prezydent, nie może y, oczekiwać weryfikacji wydatkowania środków przez y, właśnie te instytucje. Dla mnie to jest y, zupełnie dziwna argumentacja, z którą ja się nie zgadzam, tym bardziej, że w innych jednostkach takich problemów nie ma. Nie chciałbym nikomu zarzucać jakiejś współpracy w zakresie nieudostępniania tych dokumentów.
Może to jest zwyczajna bierność pana prezydenta, natomiast ta bierność zdecydowanie go obciąża.
Ile mniej więcej pałacyk dostaje z miasta pieniędzy rocznie?
Nie pamiętam, jakie są to kwoty, natomiast są one liczone w milionach złotych, nie w tysiącach. Nie chcę podawać żadnej konkretnej kwoty, ponieważ one są co roku też się odrobinę zmieniają i nie chciałbym podać budżetu innej instytucji kultury z pamięci, przypisując ją do Domu Środowisk Twórczych.
Czy wiedział pan, że dyrektor Pomorski jest na urlopie, przychodząc dzisiaj?
Ale rzeczywiście wiedziałem, że dyrektor Pomorski jest na urlopie, ponieważ w dniu wczorajszym spotkałem się z prezydentem Marcinem Chłodnickim i z panem przewodniczącym. Pan prezydent poinformował mnie, że dyrektor Pomorski jest na urlopie, a ja poinformowałem pana prezydenta, że w związku z tym, yy, nawet w związku z tym, po prostu udaje się w dniu dzisiejszym do Domu Środowisk Twórczych, żeby dostać wgląd w te dokumenty. Pan prezydent Chłodnicki powiedział, że nie ma problemu, że to jest moja decyzja, także jak najbardziej byłem tego świadomy. Był tego świadomy pan przewodniczący, był tego świadomy wiceprezydent Chłodnicki. Natomiast dla mnie ta, to nie ma żadnego znaczenia, czy pan prezydent jest, czy pan dyrektor jest na urlopie, czy pana dyrektora nie ma, bo instytucja powinna funkcjonować niezależnie od tego, czy dyrektor jest na urlopie, jest na zwolnieniu, czy akurat wypadły mu jakiekolwiek inne sprawy. Mnie bardziej
Czy, czy ktoś zastępował pana dyrektora, czy to było tak pootwierane i każdy...
Zastępował, zastępował, tak. To znaczy z wiedzy, którą pozyskaliśmy, wyglądało na to, że takim przedstawicielem, który w tej chwili pełni funkcję dyrektora, jest pani główna księgowa, tak?
jest pani główna księgowa, natomiast formalnie nie ma żadnego dokumentu, na podstawie którego główna księgowa może podejmować decyzję. I takie informacje faktycznie wczoraj uzyskaliśmy, natomiast główna księgowa mówi, że ona nie może zastępować pana dyrektora ze względu na ustawę o finansach, o finansach publicznych.
No tu pracuje jeszcze jeden radny kielecki, może on coś by pomógł.
Bardzo chętnie poprosiłbym radnego Bukowskiego, który tutaj pracuje, o pomoc, tym bardziej, że jest członkiem Komisji Kultury, członkiem Komisji Rewizyjnej, tym bardziej, że jest w organie nadzoru stowarzyszenia, o którym już dzisiaj mówiliśmy, czyli Stowarzyszenia, Stowarzyszenia Wołosatki. Natomiast poruszałem również te wątki na komisji, nie widziałem dużego zainteresowania niestety z jego strony.
Jeszcze mam pytanie do pana przewodniczącego, czy coś wiemy na temat kontroli dochodzenia, które ma przeprowadzić Centralne Biuro Antykorupcy-, Antykorupcyjne na wniosek miasta, bo to miasto poprosiło o to, żeby takie, takie, żeby ta instytucja sprawdziła dom środowisk twórczych.
Jeżeli chodzi o mnie, na dzisiaj nie mam takiej wiedzy. No myślę, że w stosownym momencie taką wiedzę jako radni i jako przewodniczący rady uzyskamy.
Na koniec chciałem Państwu podziękować za przybycie i przede wszystkim podziękować przedstawicielowi Gazety Wyborczej. Byli Państwo najszybsi, pojawili się Państwo w Domu Środowisk Twórczych jeszcze przed policją.
Najbliżej. Przed, przed kim?
Przed policją.
No to pan kłamie.
Byłem w momencie dziesięć minut jak policja. Przecież pan nie widział, kiedy ja przy, przybyłem.
Ale rzeczywiście, że widziałem.
No nie, no kłamie pan. Jak pan tak, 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 tak tutaj chce działać, jak, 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 jak pan w tej chwili mówi, to...
Może równo byli z policją chociaż.
To wystarczy zapytać, wystarczy zapytać yy, głównej księgowej, która również pytała mnie, kim pan jest, kim...
Dobrze. Wszedłem, wszedłem, zamknięto drzwi.
Sekunda, która, sekundka, sekundka. Która również pytała mnie, kim pan jest, powiedziała, że siedział pan tam już od kilku minut jeszcze przed przyjazdem policji yy, i robił pan zdjęcia.
Bzdury pan opowiada, no ale...
Ale to ja przekazuję to, co mi powiedziała główna księgowa.
Bzdury pan opowiada, powie pan.
Ale dziękuję, serdecznie dziękuję za
Ja może...
Ale myślę, że ta kłótnia między Gazetą Wyborczą a panem radnym no, nie dotyczy ta konferencja
szybką reakcję.
Nie, to nie jest tak,
akurat tego.
A jeszcze chciałem zapytać, bo y, mówił pan radny, że było połączenie z dyrektorem Pomorskim.
tylko pokazuje, prawda, że, że pan radny niekoniecznie prawdę mówi, no ale...
Czym on argumentował to zgłoszenie do policji?
Dyrektor Pomorski właściwie nie argumentował tego zgłoszenia niczym. Żądał od policjantów wyprowadzenia mnie z domu środowisk twórczych.
Na jakiej podstawie?
Nie wskazywał podstawy. Uważał, że moje działania są nielegalne i w związku z tym prosił o wyprowadzenie mnie z domu środowisk twórczych. Policjanci stwierdzili, że sytuacja jest zgoła inna, że jak najbardziej mogę tam przebywać, jak najbardziej mogę wnosić o udostępnienie tych dokumentów, ale oni nie mają kompetencji do przymuszenia kogokolwiek, żeby te dokumenty zostały mi udostępnione. Także mam nadzieję, że również policja y, rozpatrzy y, tą kwestię zawiad- bezpodstawnego zawiadomienia y, służb y, w tym zakresie.
Ja może tylko dodam, że no, zrobimy wszystko, a ja jako przewodniczący na pewno, żeby ta sprawa została wyjaśniona i wszystkie niejasności, które tutaj narosły, były wyjaśnione zarówno przez prezydenta, jak i odpowiednie służby, które ewentualnie będą się tym zajmować. Myślę tutaj o audycie miejskim i o, o paru innych funkcjonariuszach, którzy być może będą musieli tutaj interweniować. No to jest sprawa kuriozalna rzeczywiście, żeby do takich sytuacji doszło w mieście, które, no, w których nigdy takich dziwnych, dziwnych, bo tak trzeba powiedzieć, rzeczy nie było.
Panie Przewodniczący, to jeszcze jedno pytanie mam. Czemu to tak długo trwa? Bo to już trwa pięć miesięcy. Wiemy, że prezydent przedłużył dyrektorowi Pomorskiemu umowę tylko o jeden rok, czyli z każdym dniem on jest bliższy wygaśnięcia tej umowy. Czy ja nie chcę nic sugerować, ale czy może być tak, że władze miasta chcą przeczekać ten okres i doczekać momentu, aż ta umowa wygaśnie?
Panie redaktorze, to nie do nas pytanie. Myślę, że o to należy zapytać pana prezydenta.
Jeśli nie mają Państwo więcej pytań, to serdecznie dziękujemy. Dziękuję, Panie Przewodniczący.
Dziękujemy.